Te działania, jakie są potrzebne w rolnictwie, mają kilka kierunków i kilka poziomów. Znaczy te podstawowe kierunki to jeden to jest wdrażanie, czy pierwszy to z nich to jest wdrażanie działań na rzecz ochrony klimatu, czyli na przykład y, takie techniki y, uprawowe, które zwiększają zawartość węgla w glebie, czy takie y, metody hodowlane, które zmniejszają emisję gazów cieplarnianych z produkcji zwierzęcej, na przykład ze stosowania nawozów naturalnych, czy przechowywania, czy gospodarki odchodami zwierzęcymi, która jest znaczącym źródłem metanu. I to jest jeden jakby obszar działań, który jest potrzebny. Tutaj te działania mogą być wdrażane i wspierane zarówno na poziomie krajowym, jak i na poziomie unijnym. Ale także mogą wynikać na przykład z pewnej aktywności samych rolników, dlatego że na przykład rolnicy mogą wykorzystywać na przykład odpady, które powstają na terenie rol-, gospodarstwa rolnego jako źródło energii. Mogą tworzyć biogazownie, tam, zwłaszcza tam, gdzie są większe ilości zwierząt gospodarskich, które są hodowane i tam można wybudować biogazownię i odchody, czy część odpadów tam wytwarzanych stosować jako surowiec do wytwarzania biogazu, czyli wytwarzania energii. Inni rolnicy mogą na przykład stosować odnawialne źródła energii jako źródło zasilania swojego gospodarstwa, więc to są także pewne działania na poziomie indywidualnym. Tu, co jest niezwykle potrzebne, i to jest rola także władzy publicznej, to jest wsparcie służb okołorolniczych. Myślę tutaj przede wszystkim o doradztwie rolniczym, czyli tych doradcach, którzy e, mówią rolnikom, czy doradzają rolnikom, w jaki sposób gospodarować. I oni powinni mieć bardzo dużą wiedzę na temat tego, jakie są skutki zmiany klimatu, co będzie najgroźniejsze, co powinno być robione i co się opłaca robić. Ale to jest na przykład również wsparcie dla służb weterynaryjnych i tych około rolniczych, które na przykład będą zdolne wykrywać nowe szkodniki, nowe choroby i roślin, i zwierząt, bo takie choroby i takie szkodniki również się będą pojawiały jako jeden ze skutków zmiany klimatu. W związku z tym my potrzebujemy wsparcia rolników w tych działaniach. My potrzebujemy tego wsparcia również po to, żeby rolnikom mówić o tym, że zmiany klimatu zachodzą, że są groźne i że oni sami muszą się do tego dostosowywać i sami powinni wdrażać metody, które spowodują, że będzie ich gospodarstwo mniej negatywnie wpływało na klimat.